Siemano, ja jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie tą skrzyneczkę Black Widow, chyba tak to się czyta, nie wiem. Jest ona po 23,40, więc będziemy sobie otwierać po 4 sztuki. No i zobaczymy sobie, co tutaj możemy ciekawego dropnąć z takich ciekawszych skinów, które by mnie interesowały. W tej skrzyneczce mamy ten gucik, to może być w sumie cały górny rząd może być. Tutaj ten, no w sumie też może być, ale już tak nie do końca i dalej. No jest kilka tych fajnych skinków, jest kilka, dobra. Co będzie wylatywać, to sobie po prostu zostawimy na końcu kontrakcik. Wydaje mi się, że za całą sumkę sobie otworzymy. O proszę. Że za całą sumkę sobie otworzymy, ponieważ to nie będzie jakoś długo trwało, bo tu mamy chyba 17 otwarć lekko. Coś koło tego. O proszę. Czekajcie, czy ten uspik? No... Ta skrzyneczka jest kozak na razie, ale nie będę jej zachwalał za szybko. Więc no, otworzymy sobie do zera. Ta emeczka też mi się wydaje jakaś droga. 37 zł, no może być. No, to otworzymy sobie tak do zera i oczywiście skończymy sobie kontraktem i nic więcej dzisiaj nie będziemy robić w tym odcinku. No i kolejny profit, 185 zł. Czyżby tutaj dzisiaj jakaś piątka była wyciągana na sam koniec odcinka? Kto to wie, kto to wie. Cytka Wiktoria, ona jest po 31 tutaj, no 6,75 straty, nie ma tragedii. Lecimy sobie z kolejnym otwarciem i ponownie Black Laminat, to też jest spoko dropik, 94 zł na plus. No, jak na razie ta skrzyneczka imponuje mi, imponuje mi. Przejdziemy sobie na 5, bo w sumie jednak za długo to będzie trwało, jakbym otwierał za całość, a chcę sobie to jak najszybciej otworzyć. I patrzymy, co my tutaj mamy. Kałach, kartel i to wszystko. Ale mamy nadal plus. No to to jest ciekawe, miłe zaskoczenie. Kolejne otwarcie jeszcze 776 zł na koncie i to jest ponownie emeczka Dark Water, która znowu daje nam 100 zł profitu. Ja nie wiem, co jest z tą skrzynką. Czy się coś zbagowało, czy co? I kolejny mamy Gaillard Cerber za 90 zł, kałach Black Laminat. 50 zł na plus. Ciekawe, podejrzane bardzo. Ale ja tam oczywiście nie narzekam, widzowie, ponieważ pieniądze są z tych skrzynek. No nawet takie coś mi daje profit. No to kurde. Czyżby to była jedna z lepszych skrzynek w historii G4 Skinsa i jeden z lepszych odcinków? Kto wie? Nie no, w sumie nie, nic nie przebije tego Dragon Lore'a, co mi wyleciał na 5000 chyba, albo 5 dziesięciotysięcznych, nie pamiętam już, jak to tam było. A tu? No w szoku jestem. Samo otwieranie skrzynek da nam mega duży profit, a już nie mówię nic o kontrakcie, to jest też ciekawe. Jeszcze jakby tutaj doleciało do tej emeczki, no to już by była przesada. Ok, ostatni raz otworzymy 5, ale jeszcze Dwie skrzynki zaraz będziemy mogli sobie otworzyć. I w końcu trochę słabiej poleciało. Dobra, już myślałem. Cyk, dwie skrzyneczki, proszę bardzo. I z nich co nam wylatuje ciekawego? AWP naruszenie kwarantanny? Tak jest, dobra. Lecimy sobie z kontraktem. Zobaczcie, ile mam w ekwipunku. Miałem 1700, mamy ile? 2,5 tysiąca. No to tutaj kontrakcik na 3-4 tysiące jest obowiązkiem, mi się wydaje. 2,73 bierzemy. Ile wrzucam? Ile dostajemy? Znaczy się 1,39 tam było, o ile się nie pomyliłem. 2,73, a dostaniemy 2,30. No to też tak średnio, też tak średnio. Wrzucamy sobie teraz 6,28. Dostajemy 4,37, ale zaraz na spokojnie przejdziemy do tych droższych skinów, to zacznie się zabawa. 144 zł, zamieniamy 134, dyszka straty. Kolejne otwarcie tutaj, proszę Państwa, znaczy nie otwarcie, kolejne, nie wiem, podpisanie kontraktu, jak to nazwać, nie wiem. 29 skinów jeszcze mamy, już 500 zł za kontrakt wydajemy. Dostajemy 400 niecałe. Teraz będzie już grubszy, bo za 1000 pyknie, jeszcze nie, 750 zł. Już myślałem, 550 AK Jet Set. No i ile tutaj mamy? 1568, jest to Skeleton Knife jakiś. 1501. No i 2000 zł mamy na M9 ile? Albo jaką? Rzeź w Star Treku, no nie. No i co to oznacza, widzowie, że tak samo jak zaczęliśmy odcinek, tak samo go kończymy. No w sumie nawet stratę mam 200 zł. No ale nic za to nie poradzę. Ja wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już jutro na odcinku i oczywiście na streamku. Siemano.